Mam wrażenie, że za każdym razem, gdy odpalasz ten podcast, robi się jakoś tak bardziej intymnie. Tylko ty i ja. Masz pewnie teraz mój głos gdzieś w słuchawkach, w głowie albo w samochodzie, w drodze do pracy. No ale nie wyobrażam sobie sytuacji, kiedy, nie wiem, grupa znajomych spotyka się, siadają w kółku i na środku kółeczka stawiają głośnik i wspólnie razem wszyscy słuchają podcastu. Zazwyczaj jest to taka relacja bardziej sam na sam. Wyobrażam sobie, że nie wiem, wychodzisz z pracy po ciężkim dniu i masz w głowie myśli: Boże, jak ta Bożena mnie dzisiaj wkurwiła, doprowadziła mnie do szewskiej pasji, muszę jakoś ochłonąć, zanim wrócę do domu. No i cyk, włączasz sobie ten odcinek podcastu albo któryś inny i odpływasz. Albo w drodze na jakieś ważne spotkanie utknęłaś w korku i zamiast nerwowo od czasu do czasu rzucać okiem na zegarek, myślisz sobie: okej, wykorzystam ten czas, nie będzie on zmarnowany i posłucham sobie jakiegoś szybkiego odcinka podcastu albo jakiejś muzyczki. I wiesz, piję do tego, że przynajmniej tak mi się wydaje, za każdym razem jak włączasz mój odcinek, jak włączasz moje gadanie, żeby ci gdzieś tam zabrzmiało w głowie, to świadomie decydujesz się na to, że chcesz spędzić ten czas w taki, a nie inny sposób. Że jest to czas dla ciebie, że jest to czas, w którym możesz się zupełnie odciąć od wszystkiego, co cię otacza. Czy na siłowni, czy na spacerze, czy w korku, czy w komunikacji miejskiej, to jest czas tylko dla ciebie. I nie wiem, no jak doszedłem do takiej rozkminy, to poczułem się totalnie zaszczycony, no bo kurczę, ktoś w swoim czasie tylko dla siebie postanawia posłuchać tego, co pierdolę tutaj pod nosem, więc to jest totalnie, totalnie fajne uczucie. No ale ogólnie to była tylko taka mała dygresja na rozruszanie. Odcinek będzie o czymś zupełnie innym, ale myślę, że bardzo ciekawym, więc warto jest tego wysłuchać i zastanowić się we własnym zakresie nad tym tematem, jak to wygląda w waszym życiu, w twoim życiu. Także dobrze, że jesteś, bardzo się cieszę, że jesteś i zapraszam cię serdecznie na odcinek, którego tematem będzie przywilej. Na początek zaznaczę, że słowo przywilej wywołuje we mnie naprawdę bardzo skrajne emocje. Mogę wręcz powiedzieć, że za każdym razem jak je słyszę, to mnie to totalnie drażni. Jakby jakieś stado mrówek przeszło mi po karku i... Mam wrażenie, że to słowo jest nadużywane i czasami występuje w sytuacjach, w różnych kontekstach, w których zupełnie nie powinno wystąpić albo totalnie nie pasuje. No ale żeby wszystko było poparte dowodami, żeby wszystko było poprawnie i po Bożemu, pozwólcie, że zacytuję wam definicję ze słownika języka polskiego. Przywilej. Szczególne uprawnienie przysługujące tylko jakiejś osobie lub grupie osób. Albo z jeszcze jednego słownika, słuchajcie.
Przywilej. Prawo do korzystania ze szczególnych względów w jakimś zakresie. Tak więc jak już mamy taki szerszy kontekst, szerszy obraz na słowo przywilej, to po pierwsze powiem wam, że totalnie zawsze gdzieś tam w mojej głowie zgrywało się coś takiego, że nie lubię przywilejów, dlatego że lubię równość. Śmiało mogę powiedzieć, że jestem feministą i totalnie dążę do równości. Do równości różnych grup społecznych, równości ze względu na płeć, na wykształcenie, na zarobki, na wyznanie, na kolor skóry i tak dalej, i tak dalej. Po prostu do równości ludzi, człowieka względem drugiego człowieka. I gdzieś tam mi to w głowie nigdy nie zgrywało, bo skoro przywilej oznacza szczególne traktowanie jakiejś grupy społecznej, to moim zdaniem implikuje to sytuację, że tej równości nie ma. Że tam, gdzie są przywileje, nie ma prawa zaistnieć równość. I to jest właśnie ten pierwszy powód, którego w swoich przemyśleniach, w swoich rozkminach jeszcze nie potrafię przeskoczyć, nie potrafię sobie jakoś tego tak ułożyć, żeby jakoś zmienić nastawienie do tego przywileju. Nie wiem, może macie do tego jakieś inne podejście, może jesteście w stanie to sobie wytłumaczyć w głowie. Bardzo chętnie przyjmę różnego rodzaju inne punkty widzenia. Także jakby co, to walcie śmiało do mnie na Instagramie w wiadomościach prywatnych. W ogóle jak tak zaraz sobie do was mówię, jak tego słucham gdzieś tam w głowie, to mam wrażenie, że z tego odcinka robi się jakiś roast na przywilej. A nie o to pierwotnie w tym wszystkim chodziło, no ale cóż, kontynuujmy. Kolejna kropeczka na mojej liście przypierdolek do przywilejów dotyczy pewnego zjawiska, które już jakiś czas obserwuję w internecie, w mediach społecznościowych, w różnego rodzaju artykułach, w wypowiedziach osób publicznych. Mam tutaj na myśli umniejszanie sobie i innym ludziom pewnego rodzaju zasług i tłumaczenie tych zasług tego, że te osoby są uprzywilejowane. Na przykład, nie wiem, sytuacja, w której jakaś bardzo młodziutka osoba w wieku tam 20 lat zarabia jakieś fajne pieniądze, nie wiem, ponad 10 tysięcy, dajmy na to, na rękę. I wokół tej osoby toczy się taka narracja, że jest ona uprzywilejowana, ponieważ, nie wiem, może sobie pozwolić na to, żeby mieszkać w takim młodym wieku w mieszkaniu 100 metrów kwadratowych, dajmy na to, albo kupić sobie, odłożyć na jakieś fajne autko. Że ta osoba jest uprzywilejowana, bo jej się łatwiej żyje, lżej żyje może, albo na pozór tak to wygląda, że odstaje od swojej grupy społecznej, że jakoś się czymś wyróżnia i od razu jest przyczepiona ta łatka uprzywilejowania. I wiesz, możesz teraz mnie ocenić, ale w mojej głowie to troszkę jest coś nie tak. No bo co jeśli ta osoba naprawdę całe życie ciężko pracowała, że nic nie dostała za darmo i jest w tym miejscu, w którym jest przez swoją ciężką pracę.
I gdzieś tam, kiedy ja w takich sytuacjach słyszę słowo uprzywilejowana, to gdzieś tam mam z tyłu głowy okej, no ale uprzywilejowanie oznacza, że jest w takiej grupie społecznej, jest taką osobą, której zostały jakieś szczególne prawa nadane. Ale ta osoba sobie na przykład to wszystko wywalczyła ciężką pracą i dążeniami do pewnego stanu, tak? I to moim zdaniem może być takie krzywdzące, no bo nie wiemy zupełnie, co stoi za tą osobą, jaka historia, jak do tego wszystkiego doszło, a gdzieś tam z góry już oceniamy. I słowo przywilej właśnie moim zdaniem jest taką etykietą, która w dzisiejszych czasach nie ma jeszcze takiego negatywnego wydźwięku, więc nawet przyklejając tę etykietę, gdzieś tam wybrzmiewa to w sposób neutralny albo w niektórych kręgach nawet powiedziałbym pozytywny, a tak naprawdę w tym momencie odbiera się tej osobie, tym ludziom zasług, osiągnięć i zwala się to na to, że coś zostało mu dane, nadane z góry, tak? Nawet w przypadku osób transpłciowych bardzo często mamy do czynienia z czymś takim, co nazywamy w naszym środowisku transzazdrością. I sam na przykład bardzo często spotkałem się z czymś takim, że ktoś mnie z góry ocenił i wepchnął do tej szufladki ze słowem przywilej. Bo na przykład, nie wiem, przez 3 lata udało mi się zrobić 3 operacje, zmienić dane, że moja tranzycja przeszła jakoś tak szybko, że można by pomyśleć z tyłu głowy, że to wszystko poszło tak łatwo, sprytnie i przyjemnie, bez żadnych potknięć, bez żadnego, wiecie, wyglebania się po drodze. I ja w tej sytuacji zawsze czułem takie ogromne poczucie niesprawiedliwości. Bo ta moja droga tranzycyjna nawet nie tyle, że była inna niż to, co zakładają sobie w głowie ludzie, myśląc na mój temat, ale była po prostu skrajnie, zupełnie, totalnie odklejona w drugą stronę niż to, co zakładają na mój temat ludzie. Bo było ciężko, szczerze mówię, było naprawdę cholernie ciężko. Ale udało mi się. I nie dlatego, że jestem uprzywilejowany. Nie dlatego, że ktoś z góry machnął magiczną różdżką i powiedział pyk, o, ten ksewko to będzie miał przywilej. Wszyscy nagle sprawimy, że jego tranzycja będzie o milion razy prostsza, łatwiejsza i bez wybojów, a inni niech cierpią. No i właśnie nie wiem, czy te dwa moje przykłady były w stanie zwizualizować to, co mam na myśli. Nie chcę wyjść na jakiegoś typa, który jest totalnie pretensjonalny i nie widzi tego, że w wielu aspektach życia jest naprawdę na uprzywilejowanej pozycji. Tylko właśnie te przykładziki miały za zadanie pokazać, że moim zdaniem to słowo jest czasami w niektórych sytuacjach nadużywane i potrafi naprawdę przysłonić ludzkie osiągnięcia, ludzkie drogi, ludzką walkę, wylany pot, krew i łzy.
A ja uważam, że ludzi trzeba doceniać i bić im brawo, jeżeli zrobią coś fajnego, osiągną coś fajnego, bo nie wszyscy, ale zdarzają się takie osoby, które mają trudność w odczuwaniu dumy z samego siebie, z samej siebie. Swoje osiągnięcia zrzucają na poczet przypadku albo ustawienia gwiazd. Jeśli w takiej sytuacji jeszcze dowalimy im stwierdzeniem, że fajnie, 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 no ale ciekawe jak to by było, gdybyś nie była w tej grupie uprzywilejowanej. To może to takim osobom jeszcze bardziej zmiażdżyć poczucie własnej wartości lub tego, że są w stanie cokolwiek osiągnąć własną ciężką pracą i że to ma jakiś sens. Ostatnio miałem okazję, a nawet mogę śmiało powiedzieć, że zaszczyt, brać udział w takich warsztatach antydyskryminacyjnych, na których jednym z wielu, naprawdę wielu cudownych tematów był temat przywilejów. Jedno z ćwiczeń na tych warsztatach polegało na tym, że musieliśmy się tak totalnie wyciszyć, najlepiej nie łapać kontaktu wzrokowego z innymi uczestnikami, zamknąć oczy i wsłuchać w słowa, które były czytane, wypowiadane gdzieś tam w eterze. I padały tam pytania, na które sobie w głowie każdy z nas odpowiadało. I między innymi było coś takiego: zastanów się, czy w rządzie, w kraju, w którym żyjesz, większość stanowią osoby, które mają tą samą kolor skóry co ty, albo są tej samej płci co ty, albo czy żyjesz w kraju, w którym większość wyznania jest tym wyznaniem, w którym ty byłeś wychowany, albo które teraz wyznajesz i tak dalej, i tak dalej. I po tym ćwiczeniu przyszła do mnie taka naprawdę szczera refleksja, że kurczę, ja nawet nie zdawałem sobie sprawy, w jak wielu aspektach życia jestem tak naprawdę uprzywilejowany, że ja na przykład reprezentuję większość, że nad niektórymi rzeczami nawet nie musiałem się nigdy zastanawiać, bo były dla mnie bardzo defaultowe w głowie. Zdałem sobie wówczas również sprawę z tego, że moje życie od początku tranzycji fokusowało się wokół tego tematu tylko i wyłącznie. Że zapomniałem też o innych aspektach mojego życia, o tym, że nie reprezentuję tylko grupy społecznej, grupy mniejszości, która, osób transpłciowych, że jestem przypisany do też innych grup społecznych, które na przykład występują w większości. I gdzieś tam w tym wszystkim przez te lata tranzycji towarzyszyło mi przekonanie, że ja reprezentuję grupę społeczną, która jest dyskryminowana, grupę społeczną osób transpłciowych. I no nikt mi tutaj nie powie, że jest to grupa, <laughs> która posiada jakieś liczne przywileje. Ja nawet jak sobie teraz próbuję rozkminić, jakie przywileje posiadają osoby transpłciowe w Polsce, to ta kartka jest pusta. Totalnie nie jestem w stanie ani teraz, ani nawet przygotowując się do tego odcinka wymyślić ani jednego punktu, ani jednego przywileju, które osoby transpłciowe w Polsce posiadają. I w tym wszystkim byłem tak sfokusowany na tym, że jestem dyskryminowany, a nie na tym, że gdzieś tam może w innych aspektach życia jestem rzeczywiście uprzywilejowany. I totalnie był to dla mnie taki kubeł zimnej wody na łeb, taka lekcja pokory, żeby Pamiętać, że moja transpłciowość nie stanowi całokształtu mnie, że ja należę też do innych grup społecznych, że jestem reprezentantem innych dziedzin życia niż tylko moja transpłciowość. I na dodatek zdałem sobie wówczas jeszcze sprawę, że ja już jestem po tranzycji, czyli jak społeczeństwo mnie ogląda, jak ludzie na mnie patrzą, to oni, ja nie mam na czole napisane, że o, jestem mężczyzną transpłciowym. Oni po prostu widzą gościa, widzą faceta. I mam wrażenie, że widząc na pozór białego, cis, het, faceta w Polsce, to gdzieś tam od razu krzyczy nam w głowie słowo przywilej. No bo rzeczywiście w bardzo wielu aspektach życia takie osoby, takie osobistości są <laughs> uprzywilejowane i nawet nie zdają sobie z tego sprawy. I powiem wam, że to też potrafi być takie krzywdzące i wręcz frustrujące. No bo już wielokrotnie, naprawdę wielokrotnie w swoim życiu miałem takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, gadałem z jakimiś tam dziewczynami z pracy czy whatever, które nie wiedziały, że jestem transpłciowy, tak? Myślały, że jestem po prostu chłopaczkiem i tyle. I bywały takie wstawki, że na przykład, o, bo ty nie wiesz na pewno jak to jest, no bo skąd możesz wiedzieć, jak to jest zarabiać mniej ze względu na płeć, tak? Albo jakie to jest mega słabe, kiedy jesteś na uczelni technicznej i wykładowca na przykład dyskryminuje cię tylko i wyłącznie dlatego, że jesteś kobietą, więc w jego mniemaniu jesteś totalnie od razu gorsza. I ja mam takie wtedy hello, ale ty nie znasz mojej historii i no nie masz pojęcia o tym, że doświadczyłem zarówno tego i tego, że doświadczyłem w poprzedniej gdzieś tam pracy tego, że zarabiałem mniej tylko i wyłącznie dlatego, że byłem kobietą. I oczywiście jak się o tym dowiedziałem, to zrobiłem jeden wielki harmider i rzuciłem tę pracę w cholerę, no ale still doświadczyłem tej dyskryminacji i seksizmu samego w sobie. Oraz z drugiej strony też na uczelni wielokrotnie byłem dyskryminowany tylko i wyłącznie dlatego, że jestem dziewczynką, która studiuje na Politechnice i dostawałem automatycznie mniejszą liczbę punktów albo rzucano w moją stronę teksty i tu jest cytat, że no pani Baśko, bardzo mi przykro, ale no niestety kobieta nigdy nie jest w stanie osiągnąć takiego stopnia intelektualnego z matematyki jak mężczyzna, więc tutaj no nie możemy z tym walczyć. I to serio jest kurna cytat. Ja tego cytatu nigdy nie zapomnę, bo coś takiego wleciało w twarz Baśki na jednej z pozornie lepszych uczelni technicznych w Polsce. I to jest chyba clue problemu. To jest taka jedna jebitna czerwona z wykrzyknikiem kropka na tej mojej liście przypierdolek do przywilejów. I wydaje mi się szczerze, że nie jestem jedynym transpłciowym mężczyzną po tranzycji, który ma tego typu rozkminy. No bo nam społeczeństwo naprawdę bardzo często na siłę przykleja jakieś łatki, etykietki każdemu z nas. Bez względu na płeć, wyznanie, religię, każdemu z nas, kto tego słucha, przykleja się takie łatki, etykietki.
Ale nie wiem, no może kiedyś z tego wyrosnę, no ale przyznaję się bez bicia, że w tym momencie strasznie frustruje i wręcz wkurwia mnie takie patrzenie na mnie jak na kogoś, kto wiele rzeczy dostał w życiu za darmo, defaultowo. Patrzenie na mnie jak na kogoś, kto nie wie, czym jest dyskryminacja. Nie wiem, może przeczytał definicję w słowniku, ale na własnej skórze nigdy jej nie doświadczył. Patrzenie na mnie na kogoś, kto wręcz jest bardziej tą stroną dyskryminującą niż stroną dyskryminowaną. Jak na kogoś, kto od urodzenia pływał sobie w przywilejach i miał wszystko w dupie. I myślę, że może pośrednio z tej frustracji postanowiłem w końcu mówić światu o tym, że jestem trans. Bo pierwotnie miałem założenia, że po tranzycji już będę cicho, będę żył normalnym życiem, będę po prostu żył jak cis facet, ale ja po prostu tak nie potrafię, najzwyczajniej w świecie nie potrafię tak żyć. Zbyt wiele nas różni i uważam, że to po prostu byłoby też nie fair w stosunku do siebie, w stosunku do Baśki, żebym nagle o tym wszystkim zapomniał, zaczął milczeć i nie podkreślał jej zasług. I tak naprawdę te wszystkie zasługi, to, że ja sobie bycie mężczyzną musiałem wywalczyć, że to mnie coś kosztowało i jakbym to teraz wszystko, to gdzie jestem, schował za czarnym ekranem z wielkim napisem przywilej. Bo nawet te przywileje, z których teraz skorzystam, no bo korzystam, jako mężczyzna korzystam z przywilejów, ale nikt mi ich przy urodzeniu nie dał wraz z tym, że po wyjściu z brzuszka mamusi pomiędzy moimi nogami pojawił się siusiak i wszyscy nagle stwierdzili okej, <laughs> wraz z tym siusiakiem ta mała dziecina ma cały poczet przywilejów na swoim koncie. No nie, no ja musiałem sobie na to zapracować i zarówno ja, jak i Baśka. I nie wiem, może naprawdę to źle o mnie świadczy i może naprawdę jestem jakiś ten teges, ale ja nie lubię przywilejów. Nie lubię ich posiadać i nie lubię z nich korzystać, a tak naprawdę to nawet przez długi czas nie potrafiłem z nich korzystać, bo nikt mi nie powiedział, że kiedykolwiek będę je posiadał. I cóż, ten odcinek mógł być roastem na przywileje, ale tutaj podkreślę, że może te przywileje, które wynikają, nie wiem, z płci, z tego, że mamy taką, a nie inną płeć, tak? Bo ja naprawdę nie jestem też ignorantem i dostrzegam przywileje na przykład życia w dzisiejszych czasach, przywileje XXI wieku, takie jak wolność, dostęp do edukacji, do transportu, do podróży i tak dalej, i tak dalej. Ja to naprawdę wszystko doceniam i widzę, naprawdę to widzę. Ale może potrzebowałem takiego wylania tego <laughs> żygu frustracji, które wynikają z przywilejów albo ich braku ze względu na to, co nosimy w gaciach. I oczywiście po odsłuchaniu tego odcinka możesz sobie puknąć w łeb, powiedzieć, że co ten Ksawery pieprzy, nie? Ja w ogóle nie mam takich obserwacji, ale możesz się też ze mną zgodzić, przybić mi piąteczkę i powiedzieć, okej, coś w tym jest i może ja też gdzieś tam z tyłu głowy to czuję.
I może jeżeli jesteś osobą na podobnym miejscu, na podobnej pozycji, etapie życia co ja, masz podobne rozkminy i masz z tyłu głowy też takie poczucie, że o kurczę, co jeśli <laughs> jestem jedyna i nikt inny nie widzi tego w ten sposób, w takich barwach, no to tada, widzę cię, widzę to, że możesz się z tym zmagać, ja też się z tym zmagam i mam nadzieję, że wy też mnie widzicie i to, że też gdzieś tam czasami rodzą się we mnie frustracje i widzisz, niezależnie od tego, czy jestem w trakcie tranzycji, na początku tranzycji, czy jeszcze w przedbiegu do tranzycji, czy już po tranzycji. Te frustracje gdzieś tam cały czas są i muszę się nauczyć z nimi radzić i je sobie tak spłaszczać. Dziękuję Ci za odsłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że w Twojej głowie pojawią się jakieś przemyślenia, rozkminy na ten temat, na temat przywilejów. I serdecznie zapraszam Cię na kolejny odcinek mojego bezinteresownego podcastu, w którym opowiadam o niecodziennej codzienności swojej i osób trans żyjących w Polsce. Do usłyszenia.